W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omani. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się
No i co? No Boże, nie wiem, gdzie dam portmonetkę, nie daj Boże, czy nie zostawiłam.
Nie wolno gotować, mrozić, ja nic nie robię. My mamy dwadzieścia hektarów aronii ekologicznej. Nie suszyć.
Nie?
Pan nie umie, ale pan nie umie tego suszyć, bo nie macie państwo suszarki. Trzeba mrozić, miksować i zjadać. Po prostu. Nie? Mrozić, miksować i zjadać.
Zgadza się.
To dwadzieścia osiem procent i ma pierwsze miejsce w Polsce. Proszę, jabłuszko z aronii.
Jaka cena jest?
Taki sznurek jest czterdzieści pięć, ten sznurek jest trzydzieści.
Bardzo fajny, naturalny produkt na bazie siemienia lnianego, żurawiny, orzechów. Naturalny, bez żadnej chemii, słodzików, dosładzaczy. W różnych smakach.
Rozumiem. Kto jest producentem?
Firma z Trzebnicy, Gacjana się nazywa.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Raz, dwa. Raz, dwa, zbliża się godzina czternasta. Już za chwileczkę, już za momencik rozpoczynamy dwunaste prezentacje zespołów ludowych ziem pogranicznych. E, skansen w Kudowie Zdroju, trzynaście zespołów zaplanowanych, dwanaście do nas już dotarło. Bądźcie Państwo z nami. Za cztery minuty zaczynamy. Ciepło, miło, serdecznie na dwunastych już prezentacjach zespołów ludowych ziem pogranicznych. Róża Kłodzka dwa tysiące siedemnaście. Dziękujemy za ten huragan oklasków. O tak, witamy najwspanialszą ludową publiczność świata, bo Państwo jesteście najważniejsi, jesteście e, solą tej imprezy, e, ale oczywiście bardzo gorąco, zaraz jeszcze będę kolejno przedstawiał, a później przed każdym występem. Witamy wszystkie zespoły, które dotarły do nas do skansenów Pstrążnej. Witajcie, hej!
Szanowni Państwo, jak wiemy, nasz festiwal ma charakter konkursu i zatem za chwileczkę przystąpimy do punktu programu zwanego oficjalne otwarcie. Przypominamy, że organizatorem, pomysłodawcą, inspiratorem tego festiwalu jest od dwunastu lat niezmiennie Starostwo Powiatowe w Kłodzku, które dzięki uprzejmości gospodarzy, czyli skansenów Pstrążnej i gminy Kudowa-Zdrój, organizuje ten festiwal. A ja zatem zapraszam na początek, a później będzie przedstawię Państwu jurorów, przedstawimy szybko zespoły i to my i rozpoczniemy prezentację. Pierwszy zespół jest z nami na scenie, ale teraz zapraszam bardzo, bardzo serdecznie zastępcę burmistrza miasta Kudowy-Zdroju, panią Edytę Bubińską, powiatu kłodzkiego, pan Piotr Marchewka. Zapraszam, proszę panią burmistrz o wystąpienie.
Witam Państwa bardzo serdecznie w tym uroczym, zacisznym zakątku. Szanowni Państwo, przed nami kolejne prezentacje zespołów ludowych. Myślę, że warto dzisiaj spojrzeć ze szczególnym uznaniem na wszystkich wykonawców, twórców, opiekunów grup, które kultywują polskie zwyczaje. W ich działalności żyje ta tradycja, którą tworzyli nasi przodkowie, poprzednie generacje. Szanowni Państwo, w tych działaniach uwidacznia się również nasza narodowa odrębność. Życzę Państwu udanego odbioru, wspaniałych wrażeń na dzisiejszym spotkaniu z tradycją. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zastępca burmistrza miasta Kudowy-Zdroju, pani Edyta Bubińska. A teraz poproszę etatowy członek zarządu powiatu kłodzkiego, pan Piotr Marchewka.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, ja tak rozpocznę trochę sentymentalnie na początku, bo jak tak tutaj przyjeżdżam co roku, to mam zawsze tak wrażenie, że ten czas szybko leci. Dopiero byliśmy tutaj i już kolejny rok mija, ale jak widzę Państwa, to ja widzę, że z każdym rokiem wy jesteście coraz młodsi, nie starsi, więc to mnie podnosi na duchu i bardzo mnie to cieszy. Szanowni Państwo, w tym roku mamy trzynaście zespołów na dwunastu tradycjach. Wiem, że jeden zespół nie dojechał, ale może już są wszyscy. Na prośbę tutaj w tamtym roku pamiętam zespół Agawa jest z Kudowy. Oni zawsze mówili, że muszą pierwsi śpiewać, że jeszcze jury nie dotarło. W tym roku postanowiliśmy zatem zrobić losowanie i z tego co wiem, to Agawa występuje jako trzecia, więc w tym, w tym roku tak żeśmy się tutaj do tego dostosowali, żeby było bardziej to obiektywnie, było publiczne losowanie. Szanowni Państwo, cieszę się, że jest nas tutaj tylu, że jest bardzo ładna pogoda. Uważam dwunasty przegląd zespołów pogranicznych za otwarte i do zobaczenia później. Miłej zabawy.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Nasi goście udają się teraz do stolika jurorskiego, ponieważ tak jak wspomnieliśmy, nasz festiwal ma charakter konkursu. Pozwólcie Państwo, zespół już czeka, nie mogę się doczekać. O, ale jest e, zapracowany, panie Marku, rozpoczęliśmy, ale ja zapraszam pana, żeby chociaż na, na, przez chwilę był pan ze mną. Gospodarz, gospodarz skansenów Pstrążnej, czyli Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego w Kudowie Zdroju Pstrążnej, pan dyrektor Marek Biernacki. Witam serdecznie.
Ja jestem po prostu przeszczęśliwy, gdy widzę, że cudowne, najwspanialsze zespoły ludowe zawitały tutaj do skansenu. Usłyszałem jedno fantastyczne słowo, od pani Honoraty zresztą, że jak przyjeżdżacie tutaj, to czujecie się, jakbyście przyjeżdżali do domu. Chciałbym, żeby tak zawsze było. Chciałbym, żeby tak zawsze było. Dla mnie, kochani, wszyscy jesteście e, zwycięzcami. Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić i życzę naprawdę fantastycznego dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie. A zatem nawiązując do słów pani Honoraty i do pana dyrektora, możemy powiedzieć: witajcie w domu, witajcie na naszym zjeździe rodzinnym zespołów ludowych z ziemi kłodzkiej. Proszę państwa, pokrótce przedstawię teraz zespoły, które będą dla państwa występować, to znaczy tylko po prostu tytuły, nazwy. Tak jak wiemy, zespoły pochodzą z ziemi kłodzkiej, to informacja dla gości, ale korzenie mają bardzo różne.
Brawa, bo zespoły są bardzo różne, o tym będziemy
Najważniejsze, tak jak mówiliśmy, tuż oczywiście obok wspaniałej publiczności. No i proponuję tak zwane monoklaski, czyli ja czytam nazwę zespołu, a państwo jeden wielki klask. Dobra, żeby było szybciej, bo zespół już czeka. Czyli Agawa z Kudowy Zdroju. Proszę Państwa, proszę Państwa, dzisiaj nasza impreza od lat niezmiennie ma charakter również edukacyjny. Uczymy się A. śpiewać, dobrze bawić i B. Monoklask to jest tak. Jeden klask. Spróbujmy. O, świetnie. I lecimy sprawnie teraz. Agawa z Kudowy Zdroju. Harnaś z Radkowa. Hejszowina z Kudowy Zdroju. Jaskier z Ołdrzychowic Kłodzkich. Jugowianki z Jugowa. Katarzynki ze Ścinawki Górnej. Krajanki z Krajanowa. Ludwiczanki z Ludwikowic. Siekiereczki ze Starego Gierałtowa. Ścinawianki ze Ścinawki Średniej. I teraz zespół, który wygrał konkurs na najdłuższą nazwę. Tercet niekoniecznie geriatryczny i nie tylko z Wambierzyc. Waliszowianie z Nowego Waliszowa. Woliborzanki z Woliborza. Dziękuję bardzo serdecznie, proszę Państwa, aby ceremonii otwarcia stało się zadość. Pozwólcie Państwo, iż przypominając, że nasz, nasza impreza ma charakter konkursu, w którym również Państwo będziecie jurorami. Po ostatniej prezentacji rozdamy specjalne kuponiki. Tutaj Państwo będziecie wrzucać Wasze głosy. Każdy ma jeden głos i może oddać ten głos na wybrany zespół. To są pudełka. Ale są też ludzie, którym jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że poświęcają dzisiaj swój czas i będą się bacznie przyglądać i pracować, krótko mówiąc, w składzie jury. Pozwólcie Państwo zatem, że przedstawię, a w tym roku w jury zasiadają reprezentująca Muzeum Etnograficzne we Wrocławiu pani Agnieszka Szepetiuk-Barańska. Witam serdecznie. Reprezentująca Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu pani Joanna Drab-Pasierska.
I e, Urząd Miasta w Kudowie Zdroju, zastępca burmistrza miasta Kudowy Zdroju, pani Edyta Bobińska. Rozpocznę od pań. E, Urząd Miasta w Kudowie Zdroju, pani Katarzyna Kubik. I panowie, czyli e, rozpocznę od gości, a w zasadzie organizatorów, etatowy członek zarządu powiatu kłodzkiego, pan Piotr Marchewka. I dyrektor nowo powstałego, proszę państwa, to jest dobra wiadomość, pozwólcie, że, że tak, przepraszam, że może nie wyróżniam żadnego z jurorów, wszyscy są wspaniali, ale kiedy w zeszłym roku, na początku lipca się widzieliśmy tutaj, to jeszcze oficjalnie nie działał, a od sierpnia działa w Kudowie Zdroju, reaktywowany po ponad dwudziestu latach Kudowskie Centrum Kultury i Sportu i w jury zasiada dyrektor tejże instytucji, pan Piotr Borkowski. No, to kochani, przepraszam, że tak, ale było nam bardzo miło, że byliście z nami. To ja teraz zapowiedź, już jesteśmy rozgrzani. Słuchajcie, pierwsi mają zawsze tak trochę najgorzej, no bo to największa trema, a zatem myślę, że powitacie ich burzą, burzą oklasków, a ja krótka informacja o zespole Jugowianki. Zespół występuje od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Te młode dziewczyny miały wtedy po... Po zero lat, <laughs> tak, po zero lat. W roku dwa tysiące piątym otrzymali Puchar Ministra Rolnictwa za przygotowany stół wielkanocny, jak i również w kolejnych latach przez owocną pracę mogli być dumni z nagród, które otrzymywali. Brali udział w przeglądzie pieśni ludowej, religijnej na Mazurach, Kaszubach, w Solcu, w Grzybowie, we Wrocławiu, gdzie zawsze otrzymali nagrody oraz wyróżnienie coroczne w Pstrążnej. Zespołem Jugowianki kieruje pani Anna Ścięgaj. Brawo. Tak, akompaniament, akordeon i w repertuarze usłyszycie Państwo w moim ogródeczku, Czerwone i Burę i tam pod Starym Lasem, nic się nie zmieniło. Jest. A zatem witamy ich bardzo, bardzo wielką burzą oklasków. Szanowni Państwo, specjalnie dla Was rozpoczynający dwunaste prezentacje Zespołów Ludowych Ziem Pogranicznych Róża Kłodzka dwa tysiące siedemnaście Jugowianki!
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omamił? Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda? Ja żem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochana Mój. Ja żem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. W moim ogródecku rośnie lelia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże ją mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ją mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ją mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ją mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Szanowni Państwo, Jugowianki z Jugowa, przy okazji oczywiście nasz nieformalny przegląd poezji ludowej. Ach, cóż to była za przygoda, wystąpiły Jugowianki z Jugowa. Da, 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 da. E, dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. Ja na scenę zapraszam zespół Ścinawianki, który jest już z nami za kulisami, a przygotuje się zespół Agawa. Szanowni Państwo, e, tak, mamy chwileczkę, więc to jest ten moment, żebyśmy przypomnieli, bo mam nadzieję, że Państwu się uda rozśpiewać i że będziemy zgodnie... O, jak fajnie, bo w monitorze jest więcej mnie trochę, dziękuję. E, jeszcze bym trochę poprosił. E, I tak jak to się stało już tradycją w skansenie, od lat śpiewamy naszą słynną, jak to lubimy mawiać, w kategorii żart, suchar, e, polsko-czeską zaśpiewkę, czyli pamiętacie Państwo tą melodię? Och, ho, ho, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, ho, ho, ale fajnie, w skansenie fajnie jest, ole, iha! Jeszcze iha na koniec hiszpańskie. E, no dobrze, a my mamy już kolejny zespół, ja zatem prezentacja Ścinawianki ze Ścinawki Średniej. Szanowni Państwo, zespół, który występuje od roku dwa tysiące szóstego w imprezach artystycznych organizowanych na terenie gminy Radków w powiecie kłodzkim, a również w całym województwie dolnośląskim. Ostatnio brały udział w piątym przeglądzie zespołów ludowych Biskupiecki Złoty Kłos. Śpiewają piosenki ludowe, biesiadne, kolendy, pastorałki w zależności od okoliczności i charakteru danej imprezy. Kierownikiem muzeum... <laughs> To naprawdę przypadek. Wybaczacie? <laughs> Okej. Myślałem o panu Marku Biernackim, tak po prostu, bo go bardzo lubię i stąd. <laughs> Kierownikiem zespołu jest pani Zofia Karpiel. Wielkie brawa. Zespół z Towarzyszeniem Akordeonu wykona dla państwa trzy utwory. E, tutaj sprawdzam, czy się nic nie zmieniło. Hej Góralu, Na skraju dębiny i Oj zagraj mi muzyko. Tak? Zgadza się. Jesteśmy gotowi. A zatem, szanowni państwo, powitajcie państwo ich brawami specjalnie dla was, najwspanialszej publiczności świata. Ścinawianki, Ścinawka Średnia, powiat kłodzki, brawo!
Pośród gór krętą ścieżyną zakochany góral szedł. Napotkała go góralka i tak rzecze słowa te. Napotkała go góralka i tak rzecze słowa te. Hej góralu, czemu płaczesz, czemu smutna twoja twarz? Czy ci tęskno za górami, czy kochankę w sercu masz? Czy ci tęskno za górami, czy kochankę w sercu masz? Ja na góry ciągle patrzę i w tych górach pragnę żyć, ale mama mi nie każe o miłości mojej śnić. Ale mama mi nie każe o miłości mojej śnić. Mówi, że dziecina, że to tylko serca szal. A mój Boże, cóż ja winien, żeś mi takie serce dał. Ach mój Boże, cóż ja winien, żeś mi takie serce dał. Ojcu mym nadzieja cała, ojciec to mój anioł stróż. Mamciu tatkę tak kochałaś, zapominasz o tym już. Mamciu tatkę tak kochałaś, zapominasz o tym już. Na wzgórzu stoi chatka, koło chatki jodły dwie. Jest tam chatka, a w niej matka, która wychowała mnie. Jest tam chatka, a w niej matka, która wychowała mnie. Jest tam chatka, a w niej matka, która wychowała mnie. Jest tam chatka, a w niej matka, która wychowała mnie.
Och, taka to twórczość ludowa dzisiaj, proszę Państwa, rozkwita. E, zaraz będziemy śpiewać dalej, a ja zapraszam na scenę e, przedstawicieli Kudowy Zdroju, czyli zespół Agawa. Szanowni Państwo, witamy, witamy, witamy. Zespół się szybciutko zainstaluje, ja w tym czasie słów kilka o zespole. Zespół działa od roku dwa tysiące dwunastego przy Związku Emerytów i Rencistów w Kudowie Zdroju. Tworzy go grupa przyjaciół. W repertuarze mają piosenki ludowe, biesiadne i patriotyczne. Zespół występuje podczas uroczystości rocznicowych i patriotycznych, biorą udział w liście przebojów ludowych Radia Wrocław. No właśnie, jak to wygląda? Jeszcze trwa plebiscyt? Już jest. Trzecie miejsce. No, proszę Państwa, laureaci w tym roku trzeciego miejsca na liście przebojów ludowych Radia Wrocław. Także na pewno ich słyszeliście. Brawa, brawa, brawa. Zespół zdobył również trzecie miejsce w konkursie kolęd w Kudowie Zdroju. Kierownikiem zespołu jest pan Andrzej Biliński, który również akompaniuje zespołowi na gitarze. I dzisiaj w repertuarze sprawdzam, czy się wszystko zgadza. Zespół zaśpiewa dla Państwa utwory Tam za górą, tak? Agawa ma pięć lat, jak widać, tak? Patrzcie, mucha mnie atakuje. I Ty moja kochana, tak? Super, Ty moja kochana, jest pan Andrzej, także szanowni Państwo, już za chwilę. Tu jemie, coś tu jemie, coś tu gryzie. To chyba dlatego, że jestem taki słodki. Jak patrzę w oczy pani burmistrz, tak, i od razu się utwierdzam w tym przekonaniu. No dobrze, kochani, jesteśmy gotowi chyba już, panie Andrzeju? Jeszcze chwileczkę. A, jeszcze chwileczkę, akustyk pokazuje. No to, proszę Państwa, ćwiczymy, o, bo jest nasza ukochana telewizja Kłodzka. Dla tych, którzy są spoza regionu, przypominamy, również obecna w internecie, a zatem Państwo będąc gdzieś tam, wracając, nie wiem skąd przyjechaliście do nas, nie wiem, jakie mamy zakątki. Dolny Śląsk, kto jest? Jest, okej. No to tak, większość. A Mazowsze? Są. A z, a z, z Warszawy też? O, są z miasta, ludzie miastowe przyjechały. No, no dobra, no to, to zapinamy koszulę, tutaj krawaty wkładamy. E, mamy dalej gdzieś, nie wiem, Pomorze, Pomorskie, Zachodnie. Jest, o matko jedyna. Mazury gdzieś tam? Też, Zakopane, okolice, Podhale, Podlasie. Jest, to, to cała, cała Polska. Katowice? Wadowice. No to pięknie, no to naprawdę cała Polska dzisiaj przyjechała do skansenu w Pstrążnej, który zawsze na początku lipca, zawsze na początku wakacji staje się dzięki prezentacjom zespołów ludowych ziem pogranicznych Róża Kłodzka ludową stolicą Polski. Albo jak to ładnie kiedyś mawialiśmy, stolicą Polski Ludowej. E, ale to już teraz tak się nie mówi. Dobra, ja milknę, żeby się pan mógł zainstalować. A przygotuje się zespół Ludwiczanki z Ludwikowic. Jest, dobra.
No tak. Weźcie to gdzieś schowajcie.
Dobrze, proszę Państwa. Ja tak cichutko, tylko żeby nie przeszkadzać w próbie akustycznej, przypomnę, że będziemy również dzisiaj tradycyjnie wypiekać chleb w chacie chlebowej, który będziemy Państwu... A, czyli oddaję mikrofon już. No dobrze, to ja oddam e, tradycyjnie e, wierszykiem na początku tym razem. E, jak pisał poeta ludowy, przez długie godziny nie milkną brawa, gdy występuje zespół Agawa. Specjalnie dla Państwa Agawa, Kudowa Zdrój.
Dobra, dobra, raz, dwa, raz, dwa.
Nie ma.
Ręce trzeba trzymać, bo to
Tam za górą, za doliną, gołębie gruchają. Nie użyłam rozkoszeńki, lata mi mijają. Nie użyłam rozkoszeńki, lata mi mijają. Zaprzęgajcie siwe konie, zaprzęgajcie gniadę. Doganiajcie, dopędzajcie moje lata młode. Doganiajcie, dopędzajcie moje lata młode. Dogonili, dopędzili na dębowym moście. A wróćcie się, lata młode, dzisiaj do mnie w goście. A wróćcie się, lata młode, dzisiaj do mnie w goście. Już nie wrócą lata młode i piękna uroda. Poszły one, popłynęły, jak ta bystra woda. Poszły one, popłynęły, jak ta bystra woda.
Maluśka, jeszcze byś nie wlazła do chłopa na łóżko, jeszcze byś nie wlazła do chłopa na łóżko.
Kochana mam ja posadeczek będę dostawiała, do łóżka stołeczek będę dostawiała, do łóżka stołeczek.
Córuniu kochana, cóż ci się stało, że ci się w tym roku żeniaczki zachciało,
że ci się w tym roku żeniaczki zachciało.
Kochana,
Już mi się to stało, co mi się miało stać. Szeroki fartuszek nie może mnie obstać. Szeroki fartuszek nie może mnie obstać.
Właśnie nie widzę nigdzie. A Irena nie poszła?
Pan Kazimierz szuka właśnie.
Bo Irena moja
Dzika. Diabli wzięli teraźniejszą modę.